Chwała Bogu. Taka refleksja z wczorajszego słowa. Refleksja jednocześnie bardzo duże napomnienie, jakie ja dostałem w sumie od Pana. Dwunasty rozdział Hebrajczyków, od szesnastego do siedemnastego wiersza. Żeby nikt nie był rozpustny lub lekkomyślny jak Ezaw, który za jedną potrawę sprzedał pierworództwo swoje. A wiecie, że potem, gdy chciał otrzymać błogosławieństwo, został odrzucony. Nie uzyskał bowiem zmiany swego położenia, chociaż o nią ze łzami zabiegał. Grzech Ezawa jest w Biblii opisany kilka razy. Jest jeszcze w Malachiasza w pierwszym rozdziale. Jest napisane od drugiego wiersza. Umiłowałem was, mówi Pan, a wy mówicie, w czym okazałeś nam miłość? Czy Ezaw nie był bratem Jakuba, mówi Pan, a jednak umiłowałem Jakuba. Ezawa zaś znienawidziłem i spustoszyłem jego góry i jego dziedzictwo wydałem na łup szakalom pustyni. Czytałem często o tym, ale nigdy tak głęboko się nad tym nie zastanowiłem, co wywołało tak wielki gniew Pana naszego, że ten Ezaw musiał ponieść tak straszne konsekwencje. I myślałem sobie, przecież on powiedział tylko kilka, kilka nierozważnych słów. Powiedział kilka nierozważnych słów, ale powiedział je na bardzo poważny temat. A to była obietnica złożona Abrahamowi przez Boga. On wzgardził obietnicą, błogosławieństwem Abrahama. Myślę, że ten człowiek nie zdawał sobie sprawy z tego, co on naprawdę robi. On był po prostu lekkomyślny. W dzisiejszych czasach lekkomyślność jest tak powszechna, że stała się czymś normalnym. Nie mówię o lekkomyślności w tematach jakichś związanych z bytowaniem i z, z zarabianiem, czy, czy, czy cokolwiek takiego, bo w tym ludzie potrafią być bardzo wyrachowani i bardzo, bardzo się zastanawiają nad tym, ale lekkomyślność w sprawach duchowych jest czymś, jest czymś powszechnym. Nawet, w, nawet wśród wierzących. Wiem to, ponieważ niestety taką lekkomyślnością Splamiłem się sam nieraz, ponieważ człowiek nie zdaje sobie sprawy z tego, kim jest przed Bogiem. Bóg nas uczynił rodem kapłańskim. Królewskim kapłaństwem nas Bóg uczynił. Jak wielka na nas spoczywa odpowiedzialność przed Bogiem, żebyśmy byli czyści i święci, żebyśmy potrafili zachowywać się w sposób godny kapłanów. Myślę, że Ezaw później chciał wytłumaczyć, że to przecież on nie mówił poważnie, że to przecież tylko tak mu się powiedziało, ale, ale Iza, Izaak, jego, jego ojciec, był Bożym człowiekiem. On wiedział, że słowo się rzekło, Bóg to usłyszał i przed Bogiem sprawa jest już przesądzona. Tak samo, kiedy, kiedy błogosławił synów swoich obu, także nie mógł powiedzieć: Panie Boże, przecież tu była pomyłka, bo oni mnie oszukali. On wiedział, że Bóg nie dopuszcza nic bez powodu. Skoro tak się stało, to widocznie tak miało się stać. Pobłogosławił Jakuba, przeklął Ezawa. Widzimy, jakie to poniosło za sobą straszne konsekwencje. Ezaw później, co prawda, dostał od Boga jeszcze jakąś tam ziemię i żył tam sobie, ale po kilku pokoleniach jego ród został zniszczony. Jego linia wyginęła. Nie wiem, czy zupełnie, ale, ale o Edomitach wiemy, że zostali zniszczeni jako naród. Jak ważne jest to, byśmy się zastanawiali nad tym, co robimy, przede wszystkim co mówimy. W Ewangelii Mateusza w dwunastym rozdziale, trzydziesty szósty werset jest napisane: A powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Ezaw przekonał się o tym. Bardzo mocno się o tym przekonał. Czytam te słowa i naprawdę nigdy, nigdy tak aż bardzo się nie bałem tego, co jest tam napisane, bo zdaję sobie sprawę, ile głupot w moim życiu już powiedziałem, ile, ile nieprzemyślanych słów wyszło z tych słów, z tych ust, które mają oddawać chwałę Bogu. Ewangelia Mateusza, piętnasty rozdział, Jedenasty werset. Nie to, co wchodzi do ust, kala człowieka, lecz to, co z ust wychodzi, to kala człowieka. Wiele jest w Biblii na-, napisane na temat tego, że nasze usta, nasz język kalają nas. Kalają nas w sposób chyba najgorszy. Jest napisane także, że we władzy języka jest życie i śmierć człowieka w przypowieściach Salomona. Jak wielką moc ma ten język, a jak, jak tak naprawdę, oczywiście nie wszyscy, ale wielu, jak sobie z tego mało zdaje sprawę i mało się tym przejmuje. W Jakuba w trzecim rozdziale jest znane miejsce, bardzo znane każdemu, kto czyta Biblię. Wiele jest tu o tym napisane. Niechaj niewielu z was zostaje nauczycielami, bracia moi, gdyż wiecie, że otrzymamy surowszy wyrok. Dopuszczamy się bowiem wszyscy wielu uchybień. Jeśli kto w mowie nie uchybia, ten jest mężem doskonałym, który i całe ciało może utrzymać na wodzy. A jeśli koniom wkładamy w pyski wędzidła, aby nam były posłuszne, to kierujemy całym ich ciałem. Także i okręty, chociaż są tak wielkie i gwałtownymi wichrami pędzone, kierowane bywają maleńkim sterem, tam dokąd chce wola sternika. Tak samo i język jest małym członkiem, lecz pyszni się z wielkich rzeczy. Jakże wielki las zapala mały ogień. I język jest ogniem, język jest wśród naszych członków swoistym światem nieprawości. Kala on całe ciało i rozpala bieg życia, sam będąc rozpalonym przez piekło. Bo wszelki rodzaj dzikich zwierząt i ptaków, płazów i stworzeń morskich może być ujarzmiony i został ujarzmiony przez rodzaj ludzki. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka tego krnąbrnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Nim wysławiamy Pana i Ojca i nim przeklinamy ludzi stworzonych na podobieństwo Boże. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, bracia moi, być nie powinno. Czy źródło wydaje z tego samego otworu wodę słodką i gorzką? Czy drzewo figowe, bracia moi, może rodzić oliwki albo winna latorośl figi? Tak też słony zdrój nie może wydawać słodkiej wody. Może w naszym wypadku tych przekleństw nie ma tak wiele, ale jest mowa nie lekkomyślna, jest mowa pozbawiona soli. Jest dużo pustej mowy, niepotrzebnej. Jest dużo żartów.
W Biblii nie widzimy, żeby Bóg był Bogiem żartów. Nie widzimy, żeby Pan Jezus kiedykolwiek żartował. Żart to jest wymysł diabła. Bóg daje radość. Radość z Ducha Świętego to jest zupełnie co innego niż pusty śmiech i żart. To pochodzi od diabła. Cyrk, wszelka komedia jakaś, to jest diabelski wymysł, żeby zabawić ciało. Radość od Boga jest duchowa. Radość od Boga daje szczęście, daje pokój. To jest zupełnie coś innego. Mówienie w sposób taki, żeby zabawić kogoś, rozbawić, to jest cielesność. Bardzo ciężki jest to orzech do zgryzienia. Sam się z tym borykam, ponieważ czterdzieści lat w tym systemie się wychowywałem i byłem przyzwyczajony zawsze do głupiego gadania. I wiem, jak ciężko człowiekowi się z tego uwolnić. Ale dziękuję Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi, który przelał za nas swoją krew i wziął nas do siebie. On może to uczynić. On może to uczynić i tylko w Nim nasza nadzieja. Ale też my musimy sobie zdawać sprawę z tego, kim my jesteśmy, przed kim stoimy. Ja przepraszam wszystkich za to, że mogłem dla kogoś być zgorszeniem przez moje głupie gadanie. Wiem, jaki jestem do tego podatny, jaki jestem na głupie gadanie. Tym bardziej, jeżeli jeszcze ktoś <laughs> mnie tam sprowokuje, to potrafię naprawdę głupio gadać. Przepraszam. Mam nadzieję, że Pan pomoże, żeby, żeby już mieć świadomość, bo wiem o tym, że wiele razy człowiek czyta różne rzeczy ze Słowa Bożego i nie stosuje ich, ale kiedy się coś przeczyta ze zrozumieniem od Ducha Świętego, Bóg już tego wymaga, żeby to stosować. Wiem, że mówiąc to, pieczętuję to. Niech Pan pomoże, żebyśmy wszyscy mieli świadomość tego, że jesteśmy kapłanami Boga i byli czyści i święci. Amen.